Tak właśnie, moi drodzy, ukazało się nowe wydanie miesięcznika Bliżej Przedszkola z materiałami na różne okazje. I to jest wyjątkowe wydanie, ponieważ ono ukazuje się raz w roku. I dlaczego ono jest takie wyjątkowe? Dlatego, że proponujemy w nim więcej treści, ale nie tylko treści, ale i również i pomocy dydaktycznej w wersji plus macie o wiele, wiele więcej pomocy. Jest tego dużo, naprawdę dużo. A co znajdziecie w tym wydaniu miesięcznika Bliżej Przedszkola? Zaproponowaliśmy Wam 4 tematy o żywiołach, o dinozaurach. Zabierzemy Was w podróż do różnych zakątków świata oraz poznamy rdzennych mieszkańców Ameryki. Brzmi naprawdę interesująco. A co więcej, między innymi znajdziecie różne propozycje aktywności. I tak mamy animacje nie tylko na wakacje, czyli propozycje zabaw z wykorzystaniem chusty animacyjnej. Zabawy logopedyczne na pewno są, z torby nauczycielki również propozycje są, ale to jeszcze nie wszystko. Pełny opis miesięcznika znajdziecie na stronie Bliżej Przedszkola, do czego Was zachęcam. Do tego miesięcznika oczywiście też nie mogło zabraknąć płyty z piosenkami, a 14 piosenek w wersji wokalnej i instrumentalnej. To wydanie miesięcznika czeka na Was już w sklepie i w prenumeracie Bliżej Przedszkola. Spieszcie się, ponieważ to wydanie ucieka jak świeże bułeczki.